Siema widzowie, tu pan Jakub. Spójrzcie, tutaj mamy zielonkę, dzisiaj sobie dajemy i trochę pogadamy znowu, co? Mianowicie, co się stało w hodowli? No bo trochę się podziało. No dzisiaj smutna wiadomość z miotu samicy srokacza czarnej. Teraz ona jest tutaj. Tamta srokacz brązowy jest tam. Tutaj od tych jest teraz ich 8 niestety. Jedna sztuka padła, o, trzeba będzie im wody dolać. Biało-czarna sztuka. No i niestety, no teraz jest ich 8. Policzyłem, teraz wszystkich mamy 26. Mogło być 28, jest 26. No niestety widzicie, jak to bywa w życiu. Że raz się coś uchowa, raz się nie chce nic uchować. Więc tak, no ale też kolejna taka trochę kolejna smutna wiadomość, no. Sprawdziłem płeć tej czwórki, tylko ten tutaj Belguś jest samicą, tutaj same trzy samce mamy, o. Trzy samce, jedna samiczka, widzicie. Samiec srokacz i dwa czarne niemieckie Belgi chyba, o ile dobrze to mówię. No, taka trochę polepszającą mnie wiadomość, dodająca otuchy trochę. No, możecie powiedzieć, że ja przeżywam, no ale kurwa, no. No, szkoda mi po prostu tej jednej sztuki. No co prawda to tylko jedna sztuka, ale no szkoda mi jest jej. Ta samica będzie się, jak dobrze wiecie, powinna wykacać. Tam nawet ma niby jakiś tam zalążek gniazda, jak widzicie. Jakiś tam zalążek niby jest. Miejmy nadzieję, że się jej uda i że odchowa młody tak jak należy. No i kolejna taka dobra wiadomość. Ta tutaj samiczka srokacza jest, dzisiaj 4 razy była kryta przez samca tego Bergunda. Burgunda czy tam Bergunda, nie pamiętam. Więc jest zakocona, więc na koniec wakacji powinien być wykot. Tę tutaj samiczkę i to próbowałem dopuścić. One nie chciały dać się dla samca. Nie chciały, nie dały się pokryć. Nie udało się, fail. Więc będę próbował gdzieś, no jutro to chyba nie, pojutrze. Chociaż zobaczymy, no nie wiem, zobaczymy, bo też chciałbym je zakocić, żeby może coś wyszło, no bo wiecie, no na darmo króliki hodować nie ma co, nie opłaca się. Więc też dzisiaj jest wtorek chyba? Tak. Wtorek mamy.
Za tydzień, nie, niecały, za 6 dni od samicy srokacza czarnej będą odsadzane młode. I tak naprawdę no, w sumie za tydzień będę właśnie ją też dopuszczał do samca. Coś takiego, no żeby nie za wcześnie, nie za późno. Znaczy no właśnie nie za wcześnie bardziej, bo za późno to nigdy nie jest. Chyba. Chyba że już jest pasztetem. No więc mam nadzieję, że da dla samca. Czekajcie, tutaj kurde, ta cegła mi przeszkadza. Ja pierdzielę, co tu teraz robić? To muszę was tutaj położyć na klatce. Muszę teraz odwinąć ten tutaj materiał. Uciekać. Uciekać. Uciekać, bo chcę wam zielonki wrzucić, a nie chcę na was nawalić. A z sianem też nie chcę wymieszać, żeby miały, wiecie, to i to oddzielnie. Dobra, ogarnąłem. No, więc będą niby teoretycznie teraz dwa. Znaczy, teraz spodziewam się jeszcze jednego wykotu. No, a myślę właśnie gdzieś... No, dzisiaj, czekajcie, dzisiaj jest 18, no to 18 sierpnia powinien być gdzieś wykot właśnie tej samiczki. Ja o nią teraz, wiecie, będę dbał tak, bo jest pokryta, a chcę, żeby, wiecie, miała więc trochę może tych młodych teraz by więcej odchowała. Jak 7. No, źle nie było, ale wiecie. No szczerze wam powiem, niby tylko różnica w hodowli jednej sztuki, ale mi tak dawno w hodowli nie padł ani jeden królik, że po prostu to mnie tak jakby no, coś we mnie nie tak się stało. Bo serio, u mnie dawno w hodowli, no, nie licząc tych młodych, co mogły się urodzić martwe, czy coś takiego, które krótko żyły, kilka godzin, kwestia albo 2 dni, to ich nie licząc, no to już do tego byłem przyzwyczajony, ale żeby taki mały króliczek, to aż człowiekowi, no smutno się zrobiło, jak zobaczył takiego małego, zdechłego króliczka. Spójrzcie w ogóle, tu ponad cała taczka zielonki nacięta, bo sobie tam trochę podwórka przy moich taczkach, wózkach wykosiłem. Dałem, jak widzicie, królikom, no i co, no to kurde, reszta musi iść niestety na obornik, no bo kurde, no do jutra tak nie zostaje, bo mi skiśnie, wszystko się zagrzeje. Więc no. Przejdziemy, czekajcie, zaraz się zobaczymy. O, patrzcie, jak wpierdzielają sobie elegancko w ogóle. Zaraz się widzimy. Teraz kolejna sprawa. Jak dobrze wiecie, mam około okolice 70 flanc na polu pomidora gruntowego. Jakie jest rozliczenie z nich? Tak, na razie nazbierałem praktycznie no 4 i 7, 4 kilo 750 gram. Wszystkiego było nazbierane.
Sprzedałem te praktycznie, no będę mówić 5 kilo, ale wiecie ile jest tak naprawdę, 4,3 kg. Pfu. Sprzedałem za 24 zł. Kolega, taki Oskar, pozdrawiam go, jeżeli może to ogląda, kupił za 10 zł ode mnie kilogram pomidorów. Potem pani ode mnie odkupiła pozostałe 2 kg z hakiem za 7 zł. Dziadek mi dorzucił trójkę, więc wiecie. A dzisiaj też mi się udało zebrać kilogram pomidorów. Pani sąsiadka Jola odkupiła za 4 zł kilogram, więc no dużo nie biorę za kilogram, bo to wiecie, taka śruta trochę urosła. Ale kurna, no już na razie 24 zł, wiecie jak to jest. I tak, od właśnie tutaj od tej strony płotu, tak naprawdę od strony płotu to od niej tylko kurna tak naprawdę, wiecie, cały plon mam. Bo tam dzisiaj tylko jednego pomidora zebrałem, takiego malucha. I co go se zjadłem, bo taki mały był, że się nie nadawał nawet na handel. Więc na tamtym zagonie myślę, że będą trochę później zbiory. Ale tam są ładniejsze pomidory i tam jest ich więcej zdecydowanie. Więc myślę, że trochę mogę sobie zarobić. No niestety, powiem wam smutną wiadomość, kolejna. To co <laughs> tak naprawdę zarobiłem. Znaczy no w sumie smutna wiadomość, no tam zainwestowałem te 20 zł, które zarobiłem jeszcze od matki, musiałem, matki, matuli, musiałem 10 zł wziąć i to te 30 zł na pewną inwestycję niewidzialną, ponieważ jej nie zobaczycie. Ona poszła. No jeszcze niby nie poszła, bo to w sobotę będzie. Będzie rozliczenie, czyli wtedy ja będę korzystał z tej inwestycji w sobotę. Bo wszyscy się wiecie, składamy po 3 dychy na pewną rzecz. Wszyscy co z Gnojna, nie z Gnojna, wszyscy co się spotykamy, jak wiadomo. Składki takie na małą imprezę. Więc no, tak to właśnie widzicie, jak to się żyje na wsi. Siano zebrane. No chyba nawet nie nagrywałem tego, ale już jest zebrane, powożone. Trochę się uzbierało, nie powiem. Ale na prasowanie z tą moją Sipmo za mało, zdecydowanie. Przejdziemy się zaraz do pomidorów, zobaczycie sobie. Dobra, wysprzątane, puściutko wszystko na gnojowi, na obornik niestety idzie, ponieważ nie mam komu dać Bo nie mam, no za dużo, wiecie. Ja myślałem, że to rozdam na spokojnie, a tu, wiecie, tym małym króliczkom, tym 7 sztukom, to nie mogę dać dwa razy więcej niż one są w ogóle ważne na przykład, bo one tego ja nie zjedzą, one to zmarnują i to będzie gniło. Więc po co tak robić, wiadomo. Im to tylko, wiecie, tylko trochę, bo one tam malutko zjedzą, wiecie. I takim dwa razy za dużo dałem pewnie. Przejdziemy się na ten zagon, na którym plonu jako tako jeszcze nie ma. A potem na ten zagon, na którym już praktycznie plon, no plon, praktycznie, no plon jest, ale coraz go mniej właśnie, przez to, że tu nic nie rośnie. Spójrzcie. Może parę czerwonych, takich czerwonawych jest, ale one, wiecie, jeszcze muszę dojrzeć. No, takie jasno czerwone to jeszcze nie. Jeszcze muszę tutaj postać. Widzicie, no ten zagon, no widzicie, jak te grunty moje wyglądają, takie koślawce trochę. Krzaki w ogóle też usychają, są podlewane, ale usychają niemiłosiernie. Bo tak gorąco, chociaż dzisiaj jest taki, wiecie, dzień tak naprawdę obsuwy. Chłodny dzisiaj jest dzień i właśnie fajnie, taki idealny dzień, wiecie, słońce jest, wali elegancko, ale nie jest gorąco aż tak strasznie. Nie było dzisiaj upału na szczęście wreszcie. A tu mamy pole, na którym, jak widzicie, jest tych czerwonych trochę więcej, a te krzaki są, widzicie, jeszcze słabsze jak tam. Tu są w ogóle słabe krzaki trochę. No plonu, no, coś będzie, ale to za jakiś czas, no wiecie, tak pomału zbieram, zbieram, bo wszystko naraz, wiadomość, czerwone nagle się nie zrobi. No to wiecie, tam ja tam co drugi dzień, co trzeci przychodzę tutaj, widzicie, na pole i sobie zbieram te pomidorki, bo codziennie nie przychodzę, bo to nie ma sensu. Ja wolę sobie poczekać 2-3 dni, o, teraz poczekałem, to kilogram na 2-3 dni zebrany. No, więc widzicie. Nie wiem, co w przyszłym roku będę sadził. Chyba trochę wątpię, żebym grunty sadził. Bo, no widzicie, no taka śruta, nie dość, że śruta urosła, to jeszcze one wolno czerwienieją. I no niestety, kurna, no, słaby jest z tego, widzicie, zarobek, bo bardzo mało strasznie tego wyszło. Jak tutaj są te kartofle, o, żebym zarobił porządnie, to ja musiał tu, o, całe, jak tu kartofle rosną, to wszystko w gruncie posadzić. Pomidorów, jakbym chciał tak porządnie, wiecie, na handel czy coś zarobić. Tak, no, taka prawda w sumie. Z tych moich kartofli też gówno pewnie przysłowiowe zarobię, bo wiecie. Nie dość, że one też pod drzewem rosną. A z człowieka gardło boli. Tyle człowiek gadać musi.
Ach, kurwa, serio boli. Od gadania chyba. Więc widzicie, jak to jest. Pomidory jakoś super tam nie płacą. No to, nie no, no niby zawsze tam parę złotych jest, no to jest tak naprawdę no 20 złotych zawsze coś, no. Za 20 złotych to jak ktoś chce, to sobie paczkę fajek kupi. Liquid do epeta, eszluga, cyberszluga. Za dwie dychy co tam jeszcze można kupić? Dwie setki sobie. I różne inne fajne rzeczy. Więc widzicie, no. Więc na razie teoretycznie w hodowli spodziewamy się dwóch wykotów. Tak teoretycznie, a praktycznie to tylko jednego, bo tamta samica dopiero dzisiaj była dopuszczana. To ona, wiecie, to wiadomo, że dopiero za miesiąc się dopiero wykoci. Więc wiadomo, to już po żniwach pewnie będzie, te zboże będzie pewnie wykoszone. W ogóle podejrzewam, że za miesiąc to już pewnie tutaj nic nie będzie rosło. Nie będzie chyba żadnych tych. Nie będzie tu owsa tego, nie będzie tych kartofli, no bo nie będę trzymał tych kartofli do jesieni chyba, no wiecie, tam i tak gówno urosło i tak gówno będzie. Więc nie ma co chyba trzymać aż tyle. No która to jest godzina? O, 19:11, to myślę gdzieś chyba sobie coś jeszcze do 20 tam porobię na gospo i będę sobie szedł do koleżków. <laughs> No więc no. Widzicie, jak to jest. Praca jest, a pieniędzy brak tak naprawdę. Od chuja jest, bo dzisiaj jeszcze gnój musiałem od nich wywalić, od skurczybyków wszystkich oprócz tamtych 7 sztuk, bo one, no wiecie o tym, że dopiero wczoraj były wsadzone. Bodajże wczoraj. Tak, chyba wczoraj. Cholera, poczekajcie chwilę, muszę tę taczkę. A i smutna wiadomość. Telefon mi się niestety zbił, tak jakby z tyłu. Jest takie szkiełko z tyłu ozdobne, wiecie, no to pobity jest. I w piątek daję go mamie, mama musi go oddać tam, coś tam zrobić, no wiecie. Więc w piątek zostaje telefon oddany, czyli raczej od piątku nie będzie filmu przez jakiś czas. Nie wiem, czy ja to raczej do piątku to ten filmik wrzucę. Mogę też mieć wszystko, wiecie, niestety skasowane na tym telefonie, więc wszystko muszę zgrać sobie jutro, czyli w środę na kompa.
No. A także rowerek do serwisu na razie niestety jeszcze nie został oddany. Jutro mama ma dzwonić. No bo gościu ma 7 rowerów i nie ma czasu zrobić. No widzicie, człowiek nie ma trochę szczęścia. Przez chwilę myślałem, że to jest <laughs> gniazdo uwita. Że to jest gniazdo uwite. Na wykot. I mnie już coś powaliło. Przecież to jest siano, kurna, rzucone dla tej króliczycy, zapomniałem. Więc widzicie, no co tu dużo gadać jeszcze. Dobra, to do następnego filmiku. Nie wiem, kiedy będzie następny. <clears throat> Myślę, że trochę czasu się zejdzie, zanim wrzucę następny film. Siema widzowie, do następnego. Nara.